Witam Państwa bardzo serdecznie, Anna Baranowska. Jestem pielęgniarką od 27 lat w Kutnowskim Szpitalu. Od 7 lat jestem prezesem Stowarzyszenia Clonovia i od 4 lat przewodniczącą Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych w Kutnie. Programy te, które były tworzone dla Szpitala Kutnowskiego, są nie do przyjęcia. Mało tego, nigdy głos ludzi nie był doceniany w Radzie Powiatu, dlatego też należy się teraz oddolna inicjatywa ludzi związanych ze szpitalem bezpośrednio. Nic o nas bez nas, z takiego wychodzimy założenia. Natomiast jako prezes Stowarzyszenia Clonovia chciałabym się zająć również organizacjami pozarządowymi, które działają też na terenie powiatu kutnowskiego i które są trochę po macoszemu traktowane przez powiat kutnowski. Zachęcam Państwa do wzięcia udziału w wyborach i oczekuję od Państwa poparcia. Dziękuję za oddane głosy.